Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, opowiedzieć coś na temat sygnalizatorem brań. Jak się go używa, <clears throat> jak odczytywać brania ryb do brzegu, od brzegu, jak go zamontować. Także spróbujemy to wszystko przedstawić, spróbuję Wam przedstawić to wszystko w tym filmiku. Także zapraszam na film. Co nam będzie potrzebne? Podpórka, sygnalizator, może być zwykły, najzwyklejszy, są różne modele, bardziej wypasione, z centralkami na noc do łapania, łowienia, ale to może w innym filmie Wam poopowiadam na temat właśnie różnych sygnalizatorów. Swinger albo hanger to jest już do wyboru. Ten jest akurat do zamocowania właśnie na takim druciku, natomiast hanger jest na łańcuszku. Jak się go montuje, spróbuję Wam przedstawić. Czyli tutaj jeśli mamy podpórkę, wykręcamy sobie ten element. Raczej są komp- kompatybilne i pasują, ta średnica gwintu pasuje tutaj, żeby zmieściło się do, do właśnie podpórki. Będzie mi troszkę ciężko jedną ręką, ale mocujemy w pierwszej kolejności to i nakręcamy sobie od góry. Więc tak, tutaj sobie skręcamy te dwa elementy do siebie, żeby były, czyli w pierwszej kolejności nakładamy swingera, później dokręcamy właśnie sygnalizator. I spróbuję Wam pokazać, jak to, jak to za, zamontować już razem z wędką i na czym polega branie do brzegu i od brzegu ryby. A więc tak, zarzuciliśmy sobie wędkę i musimy teraz zwrócić uwagę, aby zamocować właśnie tego swingera sobie na żyłkę tutaj. I tutaj mamy takie dociążenie, które ustawiamy sobie w zależności od warunków, jakie panują. Jeśli jest bezwietrznie, on po prostu ma za zadanie dociążać bardziej naprężenie żyłki. I teraz o co chodzi? Ustawiamy sobie go w ten sposób. Załączamy sygnalizator. Słyszymy, jest działanie brania. I teraz o co chodzi? Ustawiamy sobie swingera mniej więcej na takiej wysokości. I jeśli następuje branie ryby, czyli branie od brzegu, ryba pobiera przynętę założoną na haczyku i odjeżdża, ucieka w przeciwnym kierunku od brzegu, następuje podniesienie, podniesienie swingera do góry. Natomiast, natomiast jeśli ryba pobiera przynętę i razem z podajnikiem, z koszyczkiem idzie, podnosi go i zbliża się w kierunku brzegu, czyli jakby żyłkę nam ciągnie do, do brzegu, następuje zluzowanie żyłki i swinger idzie do dołu, czyli to jest właśnie branie wtedy do brzegu. I rozróżniamy właśnie branie od brzegu i do brzegu. Myślę, że komuś, kto zaczyna przygodę z wędkowaniem, w pewien sposób wyjaśniłem, naświetliłem sprawę związaną właśnie z odczytywaniem, z odczytywaniem brań na sygnalizatorze.
Szczurka.
Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli komuś się podobało, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i cóż, trzymajcie się do następnego filmu. Na razie, cześć.